There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me that the children
Zacznijmy od odcisku linii papilarnych. Bach, bardzo szybko. Otwierając urządzenie, pokazuje się nam genialny ekran. Czy widzimy przecięcie na środku ekranu? Nie widzimy. Tak genialne jest to urządzenie. sto dwadzieścia herców robi wrażenie. Dodatkowo poprawiono galerię. Widzimy wszystko ładnie posegregowane. Nic się tutaj nie dogrywa w tle. Wszystko jest od razu. A dodatkowo zobaczmy sobie zdjęcie i jak pięknie robi zdjęcia, a jak, jaka jest szczegółowość i jak nie widać tego przegięcia na środku. Świat szkła. A propos kamery, sprawdźmy sobie, jakie robi wideo. Po aktualizacji podobno poprawione. cztery K sześćdziesiąt, szeroki obiektyw z autofokusem. Czy widzimy wszystko w detalach. Piękny bokeh efekt. Wideostabilizacja. Główny obiektyw, wideostabilizacja. dwa iks wideostabilizacja, trzy wideostabilizacja, sześć. I również wideostabilizacja, się zatrzymam. I maksymalnie do dziesięciu możemy. A przechodząc w foto. A w foto, jak widzimy, mamy szeroki obiektyw i spróbujemy sprawdzić tą aktualizację. Aktualizacja polegała na stabilizacji, która, e, wynika tutaj z bardzo wysokiego zoomu. Tak wysoki zoom, iż może się trząść. Zobaczymy, czy będzie się trzęsło. W większości smartfonów się trzęsie. Jak widzimy, ten górny kwadracik jest bardzo stabilny. Dochodzimy aż do stu i mogę powiedzieć, że kamień jest tak stabilny, że szok. Nie znam smartfonu, który byłby tak stabilny oprócz Vivo. Przednia kamera, pełne wyciągnięcie ręki. Przednia jest tylko Full H D i mówię tutaj o przedniej kamerze, która jest na zewnętrznym ekranie. Czy prześwietla niebo? Będzie prześwietlać, bo chcę rozświetlić twarz. Całkiem nieźle. A co jeśli chodzi o wewnętrzny ekran i wewnętrzną kamerę? Również Full H D, trzydzieści klatek, pełne wyciągnięcie ręki, wideostabilizacja. Czy jest autofokus? Mariola już. Mariola pisze es em esy. Mogę wyłączyć. A jak Mariola pisze es em esy, to jeden po drugim. Pa, pa, pa.
There's a starman waiting in the sky.
He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me that the children.
Podobno poprawiono również muzykę. Sprawdźmy to.
Every day I miss you in the most ordinary ways.
Super audio.
I always stop and wonder what would have happened if I stayed. 'Cause without you, it's like the ocean. I'm drowning in every single wave. Yeah, without you, I've got no focus. I'm fighting to just get through the day. And I keep falling, falling, falling deeper in every single way. Yeah, I keep falling, falling, falling. Without you, there's no escape. Yeah, without you.
I teraz już wiesz, że najlepszy smartfon składany jest jeszcze lepszy. Szczęście zawitało w mym sercu, a link w opisie również zawita w twoim sercu.